Mówią mi, że no nie, nie zapłacimy tobie więcej, bo mamy kiepskich klientów, słabo płacących, więc tobie też kiepsko będziemy płacić. I'm checking my vital signs, drawing my battle lines, ready for war again, feeling the rhythm inside of my chest. To fragment takiej piosenki z filmiku Lega, Lego Ninja, z takiej bajki. Postanowiłem od tego zacząć, bo jest to ogólnie kanał o języku angielskim, a chciałbym powiedzieć trochę właśnie o tym kanale, o tym, co na nim jest, co będzie, co było, a może już przestanę nagrywać, jeszcze tego nie wiem, gdyż już odchodzę trochę od nauczania angielskiego, w ogóle pracy jako lektor języka i też tłumacz, też jest tego coraz mniej, a tu się kłania sztuczna inteligencja, a trochę też zajmuję się remontami, więc tu lektor angielskiego, tłumacz i remontownik, remontowiec, jak, jak zwał, tak zwał. Także no tutaj muszę dodać, że o czym tutaj nagrywałem na tym kanale, nagrywam czasami. Otóż jest tu tutaj dużo różnych rzeczy. Kanał zacząłem wiele lat temu, ale często bywało tak, że nie miałem ani pomysłu na dalsze filmiki, ani motywacji czasami brakowało, a czasami też czasu, bo po prostu pracowałem i zajmowałem się innymi rzeczami. No i tak jak widzicie, te filmy dosyć nieregularnie, nieregularnie się pojawiały i też tematy były różne. Nie skupiałem się na jednej rzeczy, tylko były to różne rzeczy. Trochę było gramatyki, ale nie za wiele, trochę słownictwa, a trochę takich rzeczy niezwiązanych z nauczaniem języka, trochę na temat wyjazdu za granicę, na temat tego Anglii, emigracji, powrotu. Także to możecie obejrzeć na tym kanale. A też ja na przykład nie chciałem tłumaczyć gramatyki, bo jest tego po prostu dużo. Gdy ja zaczynałem, było już tak tego bardzo dużo, a teraz jest jeszcze więcej. Macie kanały po polsku, dobrze wytłumaczoną gramatykę, po angielsku, wiele w ogóle obcych kanałów, wiele stron, także myślę, że tego już po prostu jest za dużo i nie ma sensu, żebym ja po raz kolejny to samo tłumaczył tą gramatykę właśnie, a poza tym też nie bardzo lubię gramatykę, bardziej skupiam się na słownictwie, a, a z drugiej jednak strony, no to gdy kogoś uczę jeden na jeden, no to wiem dokładnie, no co, czego potrzebuję się jeszcze nauczyć, a w przypadku filmików na YouTubie, no to też, to już też nie jest takie proste, żeby nagrać coś, co by trafiło do większej liczby osób i akurat to tego potrzebowali i tego się nauczyli. Także no to także widzicie na tym kanale różne rzeczy się pojawiają. Nie zawsze jest motywacja, nie zawsze jest czas, no nie zawsze są pomysły, tak jak już mówiłem. Więc nie wiem, czy, czy dalej będę jeszcze nagrywał coś na temat angielskiego. No może czasami coś się pojawi, coś, coś mi się wymyśli ciekawego, no a czasami mogą to być inne rzeczy, tak jak ostatnio właśnie o filmach o platformach streamingowych nagrywałem, wcześniej o narzędziu do tłumaczenia napisów automatycznego Google, w Google Chrome, także możecie sobie też to obejrzeć, ten filmik. No i jeszcze wracając właśnie do tego, co na YouTubie jest dostępne, no kanałów językowych jest cała masa, jest po prostu jest tego przesyt, a też muszę dodać, że kilka lat temu właśnie jeszcze nie było tyle treści, tych treści jest coraz więcej. No i co, co się zmieniło w ogóle na rynku i nawet na, na rynku nauczania języka, na rynku tłumaczeń? To się zmieniło, że pojawi, coraz więcej ludzi jest, coraz więcej ludzi uczy języka, coraz więcej szkół, a też no, im więcej tego jest, tym i stawki potrafią być coraz niższe i coraz trudniej złapać zlecenia, więc tak to jest na tym rynku. A z kolei w przypadku tłumaczeń to sztuczna inteligencja tutaj dużo, dużo namieszała, więc wiele, wielu tłumaczy po prostu nie ma już tylu zleceń, tak jak kiedyś, tak jak ja zresztą też. W związku z tym, no, mimo że te, te zawody nauczania języka, tłumaczenia to są, jest moja pasja i w tym się odnajduję dobrze, ale też e, zacząłem właśnie remontować ludziom pewne rzeczy w domach i też, też to, to, to lubię i też w tym się jakoś odnajduję, no a wiem też, że jest na to zapotrzebowanie. Także zobaczymy, może, może jeszcze będę coś nagrywać w zależności od zapotrzebowania, tak? Nie chcę też na, na pusto nagrywać, żeby tego później nikt nie obejrzał, no i, i nie ma z tego nikt pożytku. A jeszcze wracając, tak, no nauki, branża nauczania, tak jak mówiłem, zrobiło się dosyć ciasno, a też, też stawki też, też już potrafią być dosyć słabe, bo wiadomo, że im czegoś jest więcej, tym ceny schodzą niższe i też ciężko już w pewnym momencie wyżyć, no a przy dzisiejszych cenach inflacji, no to to jest dosyć istotne, tak, żeby mieć za co wyżyć. Dodam jeszcze tylko, że kiedyś zaczęła być ta taka duża inflacja w jednej z firm tłumaczeniowych, dla których zrobiłem zlecenia, no właśnie mówię, że no, chciałbym negocjować stawki, bo są tak niskie jak siedem lat wcześniej, jak zaczynałem, a usłyszałem w odpowiedzi, no nie, nie możemy, bo my tu mamy też klientów za niskie stawki, czyli, czyli dosłownie, dosłownie to tłumacząc, mówią mi, że no nie, nie zapłacimy tobie więcej, bo mamy kiepskich klientów, słabo płacących, więc tobie też kiepsko będziemy płacić. No ale ja mówię, okej, ale to Jest inflacja, tak, tu tutaj mieliśmy inflację dwadzieścia procent, rzeczywiście to nawet więcej, bo rachunki za gaz poszły w górę o, w ciągu ostatnich trzech czterech lat o, o sto procent, więc jakie dwadzieścia procent. Jedzenie też bardzo zdrożało, benzyna trzydzieści do czterdziestu procent pewnie przez tamten czas, więc jakie dwadzieścia procent? To są kpiny dla mediów, dla kpiny z ludzi, na pewno nie dwadzieścia procent, chyba że ktoś nie ma innych potrzeb, tylko innych rzeczy, innych kosztów, tylko koszyk zakupowy tam najprostszych produktów w sklepie, ale zobacz sobie usługi, zobacz sobie, ile kosztuje weterynarz, ile lekarz, dentysta, to, to nie jest na pewno inflacja dwadzieścia procent, a nie, nie nawet jak teraz trzy procent czy dwa procent, to już w ogóle to jest pięćdziesiąt do siedemdziesięciu procent. No i tak, no i usłyszałem, że no to od nas tłumacze chcą właśnie, żeby dawać im więcej zleceń, czyli co? Czyli za tę samą pracę, czyli teraz musisz, żeby za-, zarobić to samo, musisz robić więcej. No to, to, to sorry, ale nie, nie ja, no ja mam, mam jeszcze swoich klientów na w miarę dobrym poziomie, ale takie tłumaczenia to, to mnie nie bardzo interesują, czyli ci, którzy się godzą na to, no to oni sami zaniżają wszystkim innym te, te stawki. No więc tak jak ja mówię, zresztą tak jak mówiłem w filmiku o, o tym, o sztucznej inteligencji i o tym, że sztuczna inteligencja zabierze nam pracę, no to część pracy zabierze, no to, to właśnie mówiłem o tym, że praca fizyczna jest przyszłością, no i ja trochę w tą pracę fizyczną też wchodzę, remonty, jakieś takie drobne naprawy na razie, więc w domach, więc nawet mogę tutaj pokazać fragment.
Będę, przejdę do cięcia, pokażę wam co i jak.
Także zobaczymy, jeszcze, jeszcze chętnie będę uczył, no ale to jak, jak jakiś taki kierunek konkretny tutaj znajdę na tym kanale, co ktoś chętnie będzie oglądał. Także dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia.